Jezioro miało 300 hektarów, w tej chwili ma 150. Serdecznie witam, jestem współorganizatorem Wojciech Krawczyk, pełnomocnik Stowarzyszenia Właścicieli Domków Letniskowych w Wilczynie.
Dzień dobry Państwu, też chciałbym dołączyć do powitań i podziękowań Państwu. Nazywam się Tomasz Waśniewski, jestem prezesem Fundacji Rozwój Tak Odkrywki Nie, która jest z kolei reprezentacją ogólnopolskiej koalicji Rozwój Tak Odkrywki Nie. I my, jak powiedziałem to już wcześniej, od lat wspieramy wszelkie protesty i społeczności lokalne, które są przeciwne budowie nowych odkrywkowych kopalni węgla brunatnego oraz są pokrzywdzone przez działalność kopalni odkrywkowych takich jak KWB Konin, gdzie dzisiaj żeśmy się spotkali. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze możliwość dwa słowa powiedzieć do Państwa. Dobra,
Szanowni Państwo, teraz więcej szczegółów. W tej samej chwili, gdzie odbywa się protest przed siedzibą KWW w Koninie, podobny protest na znak wsparcia nas i wspólnych działań odbywa się przed siedzibą Polsatu w Warszawie. Wspierają nam ludzie z Warszawy, z całej Polski. Siła, żebyśmy byli większą siłą razem, bo decyzje, które zapadają kolejnych odkrywek, nie zapadają tutaj, zapadają w Warszawie albo gdzieś jeszcze dalej, w Hiszpanii czy na Cyprze. Jeszcze raz witam, wymienię po kolei wszystkich samorządowców. To jest mamy starostę mogilskiego, burmistrza Mogilna, burmistrza Strzelna, wójta Wilczyna, wójta Ostrowitego, wiceburmistrza Witkowa, co jeszcze, Kruszwica do nas zaraz dojedzie i będzie na pewno jeszcze będzie Powidz. Jeszcze mamy radnych sejmiku też tutaj wielkopolskiego. I dojadą na nas jeszcze posłowie, którzy tutaj gwarantowali, że przyjadą. Ale nie o to chodzi. Zebraliśmy się dzisiaj w tym miejscu szczególnym. Miejscu przez 75 lat niszczy teren. Niszczy nasze środowisko, niszczy nasze życie, niszczy naszą przyszłość. Na tym kamieniu tutaj, monumencie z kopalni, wyszczególnione są wszystkie odkrywki, które w 70-letniej historii tutaj były i dewastowały teren. Dewastowały teren, nie dając nic w zamian. Zniszczyły nam jeziora, środowisko, spływając na życie, przyrodę, naszą kulturę i ekonomię. Bo nie można mówić, że w XXI wieku ten archaiczny węgiel, jakim jest węgiel brunatny, jest przyszłością. Jest to nie do pomyślenia, że żyjemy w tym świecie, gdzie można korzystać z innych źródeł, a cały czas czerpiemy to barbarzyńskie zło, jakim jest węgiel. Węgiel brunatny, który wydobywa się i niszczy ziemię. W historii Tego regionu odpompowano 7 miliardów metrów sześciennych wody. To jest 100 jeziora Powidz, około 2000 jezior, takich jak jezioro na przykład Ostrowskie czy jezioro Budzisławskie. Takie ilości wody odpompowano, które tutaj nigdy nie wróciły. Mówienie w tej chwili przez zarząd, jeszcze kilka lat temu, przez właścicieli kopalni, że to zmiany klimatu. Tak, zmiany klimatu od kilku lat obserwujemy to gwałtownie postępujące. Widzimy susze, huragany, ulewne deszcze, trąby powietrzne, gdzie indziej znowu podobne. Codziennie włączając telewizję, media, widzimy, że coś jest nie tak. Jest nie tak. I musimy przyznać, że przez 70 lat ten region niszczony przez to nie dał nic, zniszczył, doprowadził do ocieplania klimatu. A ten ocieplony klimat wraca w to same miejsce właśnie gradobiciami, suszami i podobnymi kataklizmami. W tej chwili, po naszych licznych protestach, należy jeszcze to bardzo, bardzo ważna rzecz. Zawsze byśmy uważani ekolodzy za ekoterrorystów, wariatów, wyśmiewani i wyganiani. W tej chwili dziękujemy bardzo samorządowcom, którzy zauważyli ten problem i są z nami tutaj dzisiaj. Oni też widzą, że coś jest nie tak. Widzą, że region umiera, że Polska umiera. Jeśli nie będziemy walczyć o wodę, to co czeka te dzieci, które tu siedzą po tym podium? To o przyszłość tych dzieci jesteśmy tu dzisiaj. Bo nasza przyszłość, moja, organizatorów jest przesądzona. Nasze życie zbliża się ku końcowi. Oni stają przed swoim życiem. I takie będą mieli życie, jakim zwiastujemy ten dzisiejszy los. Nie walcząc o swoje, nie walczymy o te dzieci. Czy ktoś kiedykolwiek zastanowił się, co ich czeka, jakie będą żyli w warunkach? Nie będzie wody, nie będzie żywności. I kto? To my dzisiaj decydujemy o losach tych dzieci. Teraz, w tej chwili, drodzy Państwo, pan Solorz ogłasza, właściciel elektrowni, kopalni, że przechodzi na zieloną stronę mocy. Już takich zielonych stron mocy mieliśmy kilka. Nie wiem, może to jest, że posłuchał papieża Pawła Franciszka, który napisał piękną encyklikę Laudato Si. Może, nie wierzę. A może coś innego wpłynęło na to. Raport IPCC, który tysiące naukowców z całego świata opracowało, że do zmian klimatu przyczynił się kto? Człowiek. I to człowiek odpowiada na to, co w tej chwili się dzieje. Nie wiem. Wymieniłem dwie ważne rzeczy. Autorytet kościelny, papieża. Wymieniłem naukowców, bo nie ma żadnej instytucji na świecie, liczącej się instytucji na świecie, która by nie powiedziała, że zmiany klimatu nie następują z powodu człowieka. Ale myślę, żeby nie była to tylko gra przez właściciela tego tu wszystkiego. Żeby nie była gra w zielone, czy przejście na drugą stronę zielonej mocy, jak kiedyś powiedział taki słynny premier, nazywając się Waldemar Pawlak. Przechodziliśmy i nic nie robiliśmy, ale miejmy nadzieję, że słowa rzucone w 2 tygodnie temu i przez właściciela, że chce, żeby jego dzieci, wnuki żyły w czystym powietrzu w Polsce. Cieszymy się bardzo. I myślę, że pan właściciel nie myślał tylko o swoich dzieciach i wnukach. Myślał o tych dzieciach tutaj, o naszych, waszych i wszystkich dzieciach i wnukach w Polsce. I nie tylko w Polsce, bo to przyszłość tych wszystkich dzieci zależy od takich ludzi, jak tutaj widzimy. I cieszmy się, żeby te słowa rzucone przez tego pana stały się rzeczywistością i stały się prawdą. To jest nasza wielka nadzieja i wielka, wielka radość. W tej chwili walczymy o to, żeby kolejne odkrywki w regionie nie powstawały. To znaczy, może jeszcze, przepraszam, przypomniało mi się, bo zapomnę. Będzie dobrą wolą, jeśli pan Solorz, pomimo swoich zapowiedzi, w tej chwili wycofa się o staranie odkrywki Ościsłowo z Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiskiej i wycofa starania o rozszerzenie odkrywki Tomisławice, to uwierzymy w to, że jego zamiary i myśli i czyny są prawdziwe, nie tylko słowami rzucanymi na wiatr. I trzymamy go za słowo, że jeśli podejmie takie kroki, to jesteśmy za, przyklaskujemy i wspieramy 200 milionów złotych, które wpłynie na przerobienie bloków gazowych z węgla. Wspieramy kolejne 175 milionów wniosków złożonych na platformę węglową, którą złożył pan Solorz, żeby budować fermy fotowoltaiczne, wiatraki, magazyny energii, rozwijać teren, ten subregion koniński. Tutaj ma pełne wsparcie od nas, jeśli naprawdę przechodzi w tym kierunku. Nie może być tak, że 75 lat niszczono region, nie dając nic w zamian. My chcemy w tej chwili odejścia od węgla brunatnego. My chcemy w tej chwili, żeby wody płynące do Warty płynęły w przeciwnym kierunku do Jeziora Wilczyńskiego, po Jeziora Gizińskiego. My chcemy, żeby odejść od kolejnych odkrywek i żądamy naprawienia szkód. Żądamy, żeby pieniądze nie tylko od pana Solorza, z rządu polskiego, bo kopalnia nie istnieje tylko za rządów pana Solorza, istnieje przez 75 lat, przez 30 lat wolnej Polski. Żaden rząd palcem nie kiwnął w tym rejonie, żeby coś naprawić. Żaden rząd. Wszyscy czerpali, tylko liczyły się wybory i żeby słupki, żeby dostać się do Sejmu i dalej wspierać tą barbarzyńską, rakotwórczą działalność, jaką jest kopalnia. Bo to jest naprawdę przedwczesnych zgonów w Polsce z powodu spalania paliw kopalnych mamy 50 tysięcy. W tym i ten region też do tego się przyczynia. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Poproszę innych mówców, poproszę Tomku czy Wojtku. Dziękuję bardzo.